Siemanko, z tej strony Machberet. Dzisiaj będzie o technice, którą nazwałem Inferno Dance, taniec z Inferno. Polega ona na robieniu konserwatoriów, znowuż konserwatoriów. Jeżeli pytacie, czy mam coś do gryfów, tak, mam całkiem dużo. <laughs> Polega ona na robieniu konserwatoriów czarem Inferno. W tym przypadku będziemy to robić gryfami. Czar Inferno jako startowy ma Xyron, a także Adrien. Adrien jest zazwyczaj niegrywana na mapach losowych, wyjąwszy szablon na przykład Nowa Trutina. Ale zacznę z czarem Inferno, o czym mało osób wie. Tutaj ma jeszcze Blinda, tarczę oraz Cura na wszelki wypadek. I pokażę na czym to polega. Zacznijmy od łatwiejszej walki. Xyron ma mini konce. Zaczynamy od tarcz na Ifryty. Chcemy, żeby one były chronione 5 tur. Staty mamy 1, 0, 5, 5, czyli powiedzmy, że ten oto demoniak zabrał 3 mocy, 4 wiedzy i tak oto wygląda. Ma 50 many. Wszystko jest jak najbardziej wykonalne w tej 1.1.5, 1.1.6, kiedy te ifryty otrzymujemy. Ruszamy się w to pole. To tutaj. Po to jest ta tarcza, żeby jakiś gryf zmoraluje, uderzy, żeby ten nasz ifryt wytrzymał. Każdy artefakt przeciwko moralkom jest świetny. A tymi oto familiarami ruszamy tutaj. Wtedy żaden z tych dwóch staków, które się ruszamy pierwsze, nie dojdzie do nas, a ten trzeci ma ugryźć ten stak zamiast tego. Można robić bez tych familiarsów, natomiast wiecie, im mniej ryzyka, tym lepiej. Blind i najdzie na ten stack, bo też nie chcemy, żeby nas uderzył. Oczywiście piorunek też jest tutaj spoko, jakaś strzałeczka na osłabienie tego staka zamiast oślepienia może być. To jest oślepienie jest o tyle dobre, że nie tylko blokuje ten stack, a także podstawia nam go pod inferno. Pokażę Wam, o czym mówię. Właśnie. Te staki podleciały w ten sposób. Boją się czaru obszarowego, ale jednocześnie Ifryt jest odkryty, one chcą go zabić i nie mogą pozostawać daleko od niego, więc AI troszeczkę wariuje i powoduje taką sytuację, kiedy nasze Inferno, zadające 90 punktów obrażeń, tylko 20 więcej od magicznej strzałki, warte, kosztujące 3 razy więcej, bije 5 staków. 450 damage'a za 12 many. Proszę bardzo. Teraz uciekamy tutaj. Jeden stack nas zaatakuje, może jakiś demoraluje, ale się tym nie przejmujemy. Mamy tarczę, mamy 90 życia, to jest sporo. Nie muszę chyba oczywiście, chyba nie muszę mówić, że każdy artefakt do obrony jest też na wagę złota. Znowuż Inferno dajemy tutaj.
Znowuż bijemy 5 staków. Czasami się ułoży tak, jak tego oślepienia nie będzie tutaj, że ułożą się 4 staki, a piąty będzie wystawał. W ekstremalnych sytuacjach 3 staki, ale to wciąż jest tego warte. A poza tym wiecie, nawet jak nie zrobimy, zawsze można usiąść spróbować ponownie. Oczywiście dwa ifryty straty, ale myślę, że to się nie powinno zdarzyć. Wśród testów, a przeprowadziłem ich naprawdę kilkadziesiąt w różnych warunkach, zmieniając mapy, zmieniając różne seedy. Naprawdę zrobienie dwoma ifrytami mini konsy jest proste. Naprawdę proste. Curies warto mieć, natomiast raczej nie pojawia się w Inferno, chyba że mamy gildię skądś indziej. Albo przekazany na przykład, jako że Ksyron tak ma Skolara przekazane od Ulanda. Czy Caitlyn. Uciekamy znowu w kąt. Układ żaden nie zmoralował. Pięknie. Możemy dokończyć ich Inferno. Znowuż 5 staków bijemy. Hop. Pewnie ktoś powie, ale Marek, przecież miałeś ścianę ognia. Czy ścianą ognia nie byłoby lepiej, korzystniej? Odpowiem na to pytanie stanowczym być może. Zobaczmy. Postawmy ścianę ognia. Tutaj. I oczywiście tego nie chcemy. Niech sobie włazi w ścianę ognia. Ok. Wrzucamy kolejnego firewalla. Bronimy się. Ok. I jeszcze raz firewall. Już nam jednego ifryta zabiło, jak widać. Można postawić jeszcze jednego firewalla. Proszę bardzo. Niech sobie powlatują. Proszę bardzo. Też można zrobić na ścianie ognia bez problemu. Przy takich statach jak 1055 nie ma znaczenia, czy robimy tak, czy inaczej. Jeżeli mamy defa, to możemy faktycznie zaryzykować robienie to na ścianie ognia. Tutaj widać jeden ifryt stracony za aniołka, co jest dosyć korzystne. Natomiast można to zrobić lepiej i ja szczerze polecam Inferno Dance. O, jest ziemniaczek. Przyjmujemy ziemniaczka. Jest jeden anioł. Technika na razie taka, wiecie, ok, nie? Można sobie zrobić mini konce bez strat w armii. Prawie że. Ale są też alternatywne metody na robienie mini koncy, jak już się ma ifryty. No ale jest też Adrien, która jest już troszeczkę podrasowana. 1, 3, 8, 9 staty. Duch opresji zdobyty.
Z czarów, jak już pokazywałem, Shield, Cure, Blind, Inferno. I mamy konce. Wchodzimy. O mój Boże, Maxi Konsa! Jezus, jak my to zrobimy? Damy radę. 90 many, 8 mocy, lecimy. Shield, zaczynamy od shielda. Kurczę, już Ifryt stracony. Nie wygląda to dobrze. Mamy 1, 2, 1, na nikim nie mamy ziemi, mamy tylko ogień. Ekspercki ogień na Ksyronie, który <clears throat> zmienił płeć. Ale mamy 4 ulepszone ifryty. Ładnie się już ustawiły. Rzucamy inferno. Wszystkie dostały. 30 creatures perish. Perish. 30 stworzeń zginęło. I dalej idziemy w kąt. I znowuż. Znowu 5 jednostek bijemy. I znowu w kąt. Tutaj już tak dobrze się nie ustawiły. Ale możemy uderzyć na przykład tak. I znowuż w kąt. Tu już 5 jest jednostek. Hop. I znowuż w kąt. Znowuż nie bijemy wszystkich, ale to nie szkodzi. Tu jest jedenastka, także bijemy tam, gdzie jest ich więcej. I jeszcze raz. Ok, proszę bardzo. Nie mamy już many, ale możemy rzucić sobie shielda. Hop, hop. Raczej tego ifryta już stracimy, to jest aż 3 są, ale to nie szkodzi. Właśnie zrobiliśmy maxi konce. Bez ziemniaka. Na infernie. Można? Można. 2 ifryty straty za 4 anioły. Czy to się opłacało? Tak, opłacało się. Rozwój jaki rozwój? Klasyczny rozwój wiedźmy. No dobra. To na tyle. Z fartem.